Cześć wszyscy! Nazywam się Maja Szewczak i witamy w czterdziestym siódmym odcinku. Po skończeniu dzisiaj mamy kolejny kawałek miętowego, zielonego, połyskowego pigmentu. Zaczynamy zawsze od usuwania naklejki, co mi nie trzeba już. Ale i tak to sprzedaże pigmentów to zawsze to naklejają. Nawet gdy to nie jest mocno konieczne dla użytkowania, to i tak doklejają to. Już tego nie ma. A teraz podzielę to na dwie części nożyczkami, bo mi wychodziło. Już się udało. Użyję tej części, bo ta, co nie ma tych linii, zostawię na czterdzieści sześć. Czekaj, dziewięć odcinek, bo będzie też pięćdziesiąty z tym zaplanowany, zanim pojadę do Polski. Czyli użyję o tego kawałka. Zrobiłam pianino w jednym z tych odcinków, ale to też wygląda jak małe pianino. Może zrobię tym razem do domu miętowe lody w domku dla lalek. Zróbmy to. Ale najpierw dorobię bieł coś brokatowego.
do właśnie tego pianinka. Dalej mam ten zielony brokat, co chcę użyć i pobrokatuję nim to małe pianinko do zabawy. I tada, tak wygląda. Bym też dokleiła jeszcze troszkę, jeszcze troszkę koralików po to, żeby to trzymać. Ale chcę, żeby to wszystko kolorowo pasowało. Czyli użyję tych zielonych kawałków po to, żeby to trzymać. I gotowe. Teraz klawisze pomaluję na biało, bo będą jeszcze te czarne. Albo zrobię mocno ciemnozielone, że prawie czarne. Ale najpierw pomalujmy te białe. I pomalowane. Niech to wyschnie. Wyschło, dodałam więcej zielonego brokatu, błyszczącego się zielonego, a teraz dodaję czarne klawisze na tą pianinową klawiaturę. To będzie takie malutkie pianino, co będzie jako zabawka dla lalek. Czyli przemalowuję niektóre części na biało, bo Te czarne troszkę wyjechałam poza linię. O tak lepiej. Niech to pomieszam, zanim to wyschnie. Pomieszam po to, żeby było bardziej gładko pomalowane. I niech to wyschnie. I wszyscy, co myślicie o tym mini pianinku? Proszę powiedzieć w komentarzach. I pa wszyscy! Zobaczymy się w kolejnym odcinku. Pa!